To jest taki moment, który jest bardzo fajnym momentem, dlatego że jeszcze nic nie wiem. Ta Łada wjechała tutaj w teren, stoi sobie. Ja czekam na chłopaków, którzy są tak negatywnie nastawieni. Już wczoraj zaczęły się złośliwości, uszczypliwości. Paweł całą drogę, jak jechaliśmy lawetą właśnie po zakupie Łady, czytał mi informacje, bo wrzuciliśmy zdjęcie na Face'a, że kupiłem Ładę. I mówi, zobacz Adam, co ludzie piszą i jak oceniają twój zakup. I teraz będzie krótka demonstracja tego, jakiego rodzaju to są komentarze.
No ktoś napisał, że z biegiem czasu Adam będzie miał podobne zdjęcie. Będzie Niwa, będzie laweta, tylko uśmiechu nie będzie. Jest też tutaj bardzo ważny komentarz, żeby nie wklejać jej za mocno, bo potem tak się to kończy. Jest zdjęcie takiej rozerwanej łady na pół, to musimy na to uważać. Kolejny komentarz również optymistyczny. Podobno miałem minę, ale jak się z nią żegnałem. Nic tak nie niszczy kręgosłupa i nerwów jak Łada Niva. To jest świetna fura, tylko ma dwie wady. Nie można jej do końca naprawić i nie ma sensu jej grubo motać. Wiem, bo mam. No i zostałeś również przyjęty do, jak to ktoś napisał, patologicznej rodziny. Także gratulujemy ci, my jesteśmy w patrologicznej rodzinie, ty jesteś w patologicznej, no każdy ma jakąś rodzinę. Jest też bardzo odważny komentarz, że jest to jedyne auto, którego nie zepsujemy, bo ono już z fabryki zjechało zepsute. Coś w tym jest, ale i tak myślę, że ją popsujemy.
Troszkę się boję jakby ten stan, kiedy właśnie na nią patrzymy, ją podziwiamy, to jest jakby cudowny moment i chciałbym, żeby ten moment trwał jak najdłużej. Ja wam to wyjaśnię na przykładzie mechaniki kwantowej, którą zgłębiam ostatnio, bo to jest temat, którego nie rozumiem, ale zgłębiam. I chodzi o to, że Łada dla mnie jest teraz cząsteczką kwantową i cząsteczka kwantowa, dopóki nie dokonasz pomiaru, jest w stanie superpozycji, czyli nieokreślonym i wokół tej Łady jest wokół tej Łady teraz taki obszar fala prawdopodobieństwa i w tej fali jest bardzo duża szansa, że to jest świetne auto i będzie dzielne w terenie i nie będzie się psuło, ale fala prawdopodobieństwa ma też takie miejsca, gdzie jest prawdopodobieństwo, że ona nawet dzisiaj się skończy i wtedy będziecie mieli ze mnie polewkę.
Tak jest, albo jej nie ma.
Także chodzi mi o to, że dopóki obserwator w świecie kwantowym nie dokona pomiaru, to nie może jednoznacznie określić, że to jest złom albo że to jest jeżdżący bardzo dobry samochód. Tak samo jest z kotem Schrödingera, że kot zamknięty w pudełku z trucizną, która się uruchamia w momencie rozpadu pierwiastka, jakby dopóki go nie wyciągniesz z pudełka, on jest i żywy, i martwy. Dopiero badanie, wyciągnięcie go z pudełka określa jego stan, już wtedy nie jest kwantowy, tylko jest albo żywy, albo martwy.
A czy drzewo spadające w lesie wydaje hałas, jeżeli nikt tego nie słucha?
Ale to jest mechanika kwantowa. Nie rozumiesz, że elektron to nie jest kuleczka, która krąży wokół jądra, tylko elektron ma stan nieokreślony. Tam jest taka chmura prawdopodobieństwa, że on może być tu i tu. Tak samo Łada jakby jednocześnie jest świetnym autem w rzeczywistości cząstek kwantowych, ale też może być złomkiem. Także dopóki jej nie zbadamy, to ona ma wszystkie stany w sobie. I chciałbym, żeby ten stan trwał.
No wiem. Dopóki nie otworzymy maski, nie wiemy, co jest zepsute.
Dziwne jest uczucie, że stacyjka jest z drugiej strony.
Jedyne co słychać, to słychać łożysko oporowe sprzęgła, a pozostałe odgłosy są dla mnie jeszcze nieznane, także nie wiem, czy dobrze, czy źle. I patrzcie teraz, co się robi. Zapinam reduktor, zapinam blokadę międzyosiową. 1300 kg na tym piachu objeżdżam wszystkie patrole. Coś tam rzęzi to łożysko, ale to o tym wiedziałem. A poza tym jest poczucie lekkości. Na reduktorze jedynka jest krótka. Taka naprawdę krótka. Teraz spróbuję gdzieś wrzucić dwójkę. No dziś jest mokry piach, to oczywiście trochę pomaga, ale... Aha, to już koniec, tak? Boję się urwać.
Popsułeś?
No nie, myślałem, że się dalej opuszcza, ale chyba nie. Trochę tak rzęzi. Silnik 4000 obrotów, a mam wrażenie, że było 8000. Ale to jeździ. Może jakieś takie wyzwanie pod tytułem brzuska. Jakby chyba rozumiem jakby największą zaletę tego samochodu, czyli jego niską masę, bo to jest 1300 kg. No plus tam powiedzmy moja stówka, ale to rzeczywiście sobie radzi. Znaczy nie wiem, ile mocy ma ten silnik. Wydawało mi się, że za mało, ale na razie jest tak jakby ok. Kolejny plus jest taki, że jak na razie nic nie stuka w napędach. Jakby nie ma takiego wrażenia, że coś się ma zaraz urwać. Minus jest taki, że temperatura tak poszła powyżej 90 i stoi poniżej czerwonego pola. I teraz nie wiem, czy to jest ok, czy to nie jest ok. Ktoś, kto się zna na ładach, proszę mi to jakby napisać, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Ogólnie lubię, jak jest 90 stopni, ale wiem, że w terenie wszystko się gotuje. No mój Wrangler też temperaturę na piachu łapie jak wściekły. Ale już mi ręce przestały drżeć, bo już taki jakby...
A bałeś się, że coś wybuchnie albo się ukręci?
No nie wiesz, czy jak nie dasz gazu, to się nie okaże, że będzie...
Nie, ale z zewnątrz brzmiała strasznie.
Tak?
Tak, bardzo źle brzmi ten samochód. Jakby właśnie miał wyzionąć ducha.
Ale... Bo może to sprzęgło, to łożysko tak napierdziela.
To chyba nie jest to. Ale powiedzmy, że to to.
Ale co? A jak nie to, to co?
No nie wiem, to brzmi, jakby to ta skrzynia, ten reduktor, to strasznie rzęzi. To łożysko chyba takich dźwięków nie wydaje.
Musimy jechać do fachowców od Łady i nam powiedzą, czy tak ma być, czy coś jest źle. Bo wiesz, jakie wydaje odgłosy Samuraj, Patrol, wszystko.
Ale wiesz, co ci powiedzą? Jest źle, ale tak ma być, to jest Łada.
Nie, ale to ja nie chcę, żeby tak było źle, tylko chcę wiedzieć, jak jest dobrze. A jeszcze nie wiem, jak jest dobrze, a może tak jest dobrze.
No już lepiej nie będzie, to Łada.
No to jak tak jest dobrze, to dobry wyrób.
Aha, zaczyna się.
Patrząc na to auto, jak obstawiacie, który to jest rocznik? Patrząc na jego kształty.
Tak między 60 któryś, a 2021. Gdzieś w tym okresie.
2000...
No bo po prostu Łada od początku była doskonała.
Ale to jest ponadczasowy kształt, dlatego, bo to jest auto z 2012 roku, czyli bardzo dobra, świeża Łada, ale nadal wygląda tak, jak z lat, kiedy powstawała. Co można zarzucić Ładzie, jak się na nią patrzy? No.
Ja nie powiedziałbym, że ta linia jest ponadczasowa, nie? W sensie... To widać, że to nie jest auto, które się nie starzeje. To jest... Znaczy, jest plus jakby, jeżeli ktoś lubi auta retro, w takim stylistyce, że jedziesz i się lansujesz, że mam starego klasyka, to możesz wziąć nową Ładę z salonu i lansować się starym klasykiem.
Ja nie kupiłem tego samochodu, żebyście mieli ze mnie polewkę i też nie chcę z tej Łady się nabijać, że to zobaczcie jaki złom i wszyscy mają rację, bo wszyscy piszą głupoty, a pewnie mało kto jeździł. Czy wy znacie kogoś, kto kupił Ładę za 20 tysięcy?
Nie, znam ludzi, co kupili Ładę za 5000.
No i to jest ten problem, dlatego że ja też widziałem ludzi, którzy Ładę kupili za 5 tysięcy, a ja kupiłem tą Ładę za 20, uwaga, 1 tysięcy. I
Ile znasz tak tanich samochodów z 2012 roku?
2012 to już wtedy mój Wrangler był w wersji poliftowej.
No, ile kosztuje Wrangler z 2012?
No, 3 Łady, 4.
No bo Łada ma cenę idealnie odzwierciedlającą to, co sobą reprezentuje. W swojej cenie to jest najlepszy wybór.
Ale do czego zmierzam? Że większość opinii, tak mi się wydaje, bo na razie jesteśmy jeszcze w stanie kwantowym, większość opinii o tej Ładzie i wszystkich awarii, które widzieliśmy w terenie, wynika z tego, że ludzie wydają na Ładę 5 tysięcy i mają pretensje, że się psuje. Czy kupisz Patrola za 5 tysięcy?
Nie.
Czy kupisz Samuraja teraz za 5 tysięcy?
Nie.
I może z tego bierze się problem takich samochodów i ich opinia, że są fatalne, bo nikt nie kupuje aut właśnie za 20 tysięcy. Także my, że tak powiem, będziemy mogli powiedzieć, że wydając średnio tyle na samochód, ile zawsze wydajemy, Frota kosztowała 17, tak?
Tak.
Też kto kupuje Frotę za 17?
No jeszcze włożyliśmy w nią tyle, że wyszła nas 30 ponad tysięcy.
30 tysięcy na Opla?
I to nas wyszło 30.
Nie. Za ile kupiłeś pierwszą Frotę?
Za szóstkę.
I była świetnym autem?
Za szóstkę nie. Włożyłem w nią potem 35 tysięcy i była dużo lepszym autem, ale no...
Jeszcze raz, ile włożyłeś we Frotę drugą, którą kupiłeś?
Znaczy to moją, co jeździłem nią, tą co byłem nią w Albanii kiedyś, to włożyłem w nią łącznie 35 tysięcy.
Nowa, nowa, nowa w salonie w Rosji, tak bez tych ceł, wszystkich podatków, kosztuje tam właśnie 20 parę tysięcy złotych.
Taka prosta? Podstawowa?
Tak, taka podstawowa kosztuje 20 parę tysięcy, jakaś taka lepsza już tam 30 parę, ale w sensie cała cena Łady w Polsce to są podatki i cła z Rosji, w sensie jakby to kosztowało w Polsce tyle, co kosztuje w Rosji, to ja chętnie bym kupował Łady w teren.
No wiem, no i
Używał je, wyrzucał, kupował kolejne, w sensie...
No i właśnie, to jest to podejście, to jest to podejście. Wiemy, że samuraj za 17, którego kupiliśmy i jakby podarowaliśmy naszemu widzowi, to jest samuraj, który będzie jeździł. On jakby rzeczywiście tam też był pomalowany pod spodem, też tam wymagał pewnych rzeczy, ale wiemy, że to auto wsiadasz, jeździsz, tak? Przejeździliśmy samurajem strasznie dużo w terenie i wiemy, że to jeździ. A czy jeśli kupisz Ładę za 20 tysięcy, czyli porównywalnie tyle, co za jakąś terenówkę japońską z lat powiedzmy 97-8, to czy ta Łada jakby się odwdzięczy tym, że jest świeża i powinna jeździć, czy nie? I to jest mój dylemat. I tego się boję, bo ja w nią zainwestowałem serce, czas, pieniądze, jakby muszę znosić wasze komentarze. Tylko właśnie, czy jeśli kupisz auto 2012 rocznik, w dobrym stanie od Niemca, idealne, bez dziur na razie, nawet check engine się jeszcze nie pali, czy to gwarantuje to, co dają japońskie samochody, które znamy?
Myślę, że nie.
Jeśli ten samochód jakby nie miałby swojej grupy odbiorców, pomijając jego największą zaletę, czyli taniość w Rosji, to dlaczego te Łady są popularne w Niemczech? No przecież jak przeglądam ogłoszenia, to większość Ład w takim stanie to są właśnie Niemcy.
Bo też są tanie. No, niemiecki rolnik sobie kupuje taką Ładę za dwie pensje, pojeździ, jak się zepsuje, to kupi kolejną za dwie pensje, no.
A to dlaczego nie bierze aut ze swojego rynku świetnych, bardziej wytrzymałych, japońskich?
Słuchaj, do wożenia gnoju taka Łada dla rolnika jest lepszym rozwiązaniem niż gelenda.
Dlaczego Niemiec do wożenia gnoju Łada?
Kurde, to wiesz, do tyrania w polu to najlepszym rozwiązaniem jest coś, czego ci nie szkoda. Myślisz, że Niemiec kupiłby gelendę do jeżdżenia po polu?
Ale może sobie kupić samuraja, witarkę. To dlaczego Łady są popularne w Niemczech? Patryk, chodzi o to, że jeśli jesteś zamożnym krajem i zamożnym Niemcem, rolnikiem, który chce wozić gnój, to sobie kupisz coś, co jest fajne, bo cię stać.
A może oni są zamożni, bo myślą racjonalnie i kupują tanie auta, bo użytkowanie takiej Łady jest bardziej opłacalne niż użytkowanie Land Rovera w polu.
Ale jaka tu jest racjonalność, jak wiesz, że ta Łada może tego gnoju nie dowieść, bo się może popsuć i to zajmuje ci czas i stoisz z tym obornikiem na polu, musisz tracić czas, a może Niemcy cenią sobie czas i powinni kupić coś, co jakby jest bardziej gwarantem jakości dowożenia gnoju na pole, bo tak to ustaliliśmy.
A nie wiesz, że się może popsuć jeszcze.
To widzisz, to są takie pytania, na które nie znamy.
Nie wiem. To jest trudne, tak.
Nie.
Zobaczymy, czy się popsuje.
O, i to jest cała odpowiedź, tak.
<laughs>
Ładę kupiłem w najgorszy możliwy sposób, bo od handlarza z komisu, który się nazywa VIP Auto.
I powiedz, że jeszcze się nie przejechałeś.
VIP Auto, auta z gwarancją na wszystko, używane, ale z gwarancją. Bardzo sympatyczny sprzedawca, ale taki typowy handlarz. I zajrzałem pod ten samochód i zauważyłem nową modę w komisach. To znaczy zapaćkajmy wszystko jakimś biteksem i mówmy, że ona jest zakonserwowana.
I pomalujmy felgi razem z oponami, zaciskami hamulcowymi, sprayem na srebrno na rdzę.
Bo tak. Pierwsze co zrobiłem, położyłem się pod tą ładę i ona mówi, pięknie zakonserwowana. Ja mówię do kolesia, kto ją taką brudzi, po co to paćkanie? On mówi, proszę pana, to jest zabezpieczone w sposób profesjonalny. Wszystko zrobił fachowiec. Czyli to teraz komisy robią takie jaja, że ci wszystko zamarzą, popsiukają. Felgi, widzicie jak pięknie zrobił felgi?
No na srebrno na rdzę z oponami i z zaciskami hamulcowymi i odważnikami. W sensie nawet nie były zdjęte z auta.
Troszkę mnie męczy ten most w Ładzie, bo on jest taki strasznie cieniutki. To jest cieńsze niż w Samuraju czy w Jimnym, co?
Jest cieńszy niż półoś patrolu. Ale jest. No on ma 2 cale grubości całą pochwę mostu.
To jak ta wygląda półośka tam w środku, aż się boję.
No jest taki pręcik. Jak ten patyczek.
Taka jest półośka? To jest grubość półośki w Ładzie? To mam nadzieję, że się nie będę musiał przekonać.
Ale ciekawe, czy jest mocniejsza niż ten patyk. Zawieszenie w tej ładzie jest bardzo fajne. To jest forlink na sprężynach, bardzo fajnie wybierający, krzyżujący, super. W sensie taka sama konstrukcja zawieszenia jak w patrolu.
Czyli chcesz powiedzieć, że Łada z założenia to jest dobry samochód, dobry konstrukcyjnie, tylko co jest złe?
Tak. To jest dobry projekt, słaba jakość. W sensie zamysł takiego samochodu, małej terenówki, ze stałym napędem na 4 koła, z blokadą centralnego dyfra, z forlinkiem z tyłu, sztywnym mostem i niezależnym, to jest super pomysł. W sensie pod względem zamysłu to jest naprawdę super. Jeżeli tą jakość wykonaliby Japończycy albo nawet ci Amerykanie, to byłoby bardzo fajne auto, a tutaj niestety po prostu no, użytkownicy Łady ci potwierdzą, że po prostu jakość jest słaba, nie? Bo jeżeli chodzi o zamysł, super. W sensie zamysłowo tutaj nie ma nic do zarzucenia, nie? Teraz jechaliśmy po takich wybojach, korzeniach i to super fajnie zawieszenie wybiera, bo są małe koła, lekki most, więc masa nieresorowana jest bardzo niska, więc to ma jak wybierać. Ale co widzę fajnego? Na przegubach są takie plastikowe nakładki jeszcze przed manszetą, ochraniające manszetę, żeby żadne gałęzie nie rozbiły. W zwykłych takich terenówkach też to mogłoby się dobrze sprawdzić, bo po prostu no, nic manszety nam nie rozbije. To jest wspaniałe. Ciekawe, jaka wytrzymałość jest tego przegubu, bo nie wydaje się zbyt solidny, ale kółka też są małe.
Nie sądziłem, że znajdzie tyle plusów w Ładzie.
Jeszcze jeden jest na akumulatorze. Ona wygląda dobrze na pierwszy rzut oka. Wygląda wręcz bym powiedział, nie widziałem tak ładnie wyglądającej na pierwszy rzut oka Łady jeszcze w życiu.
Bo nie widziałeś Łady za 20 tysięcy.
Plus jest taki, że te wszystkie wzmacniane elementy do tego są tanie. Najtańsze wzmacniane półosie, najtańsze torseny do dyfru. Wszystko to się tak tanio kupić do Łady.
Ja sprawdziłem, przyjrzałem cały internet i teraz wam powiem tak. Kompletny nowy dyfer 800 albo 900 zł. Skrzynia biegów 1700 zł nówka.
Nówka.
I teraz a propos modyfikacji. Jeszcze nie wiem, co z nią zrobimy, ale już znalazłem zestaw, który uturbia ten silnik za 7000. A i to jest zaskoczenie. A, Łada z turbo?
Ciekawe, co będzie pierwszy. Czy wydmucha uszczelkę, czy ukręci napędy.
Albo przepali tłok.
No, ciekawe, ciekawe kiedy 2.8 wybuchnie.
I to są te niewiadome. <laughs>
Dzisiaj czy jutro?
A 2.8 to już 8000 km przejechało i jeszcze się na tamtą stronę nie wybiera.
Toyota nigdy łącznie tyle nie przejechała, co Patrol.
Oj tam, oj tam.
Jeden wentylator nie działa i nie wiem dlaczego. Nie wiem, jak to sprawdzić. Jakby mi ktoś pomógł jakby w takiej analizie właśnie Łady. Poczekaj, Patryk! I temperaturę zbijam nawiewem na maksa, także trochę się spociłem. Ale zaskakuje na razie miło, chłopaki. No co, sorry, ale nie macie się do czego przypierdzielić. Przynajmniej na razie.
Jak otwierałem drzwi, to miałem wrażenie, że mi klamka w ręku została.
Ale została...
Ale sprawdziłem, nie została, ale brakuje tego plastiku, tam elementu takiego.
No i... A plastik do Łady, taki element kosztuje, nie wiem, złotówkę, 2 złote?
No.
No nawet kupię dwa, powiem ci. Wymienię wszystkie klamki i będzie mnie to kosztowało 10 zł. Bo ważna rzecz, i to jest plus tego samochodu, o którym powinienem jakby opowiedzieć na początku. Do Łady cały czas są części, wszystkie. W Polsce są przynajmniej 2 czy 3 duże firmy, które mają wszystko do Łady. W cenach takich, że jak ktoś zobaczy, to powie, to niemożliwe, że skrzynia kosztuje 1700 zł.
Dlatego ktoś jak kupuje nowy dyfer do Łady, to razu kupuje dwa, drugi na zapas. A nóż się przyda w trasie.
Ja też tak zrobię. 800 zł to używka kosztuje do Samuraja, a do Łady masz nowy dyfer za 800 zł.
Też bym wziął dwa. Nigdy nie wiesz, kiedy drugi raz padnie.
Uff, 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 bo na razie jakby nie ma się do czego przyczepić.
A nie zepsuła się jeszcze.
Ale już ci ta blokada mechanizmu coś tam nie działa.
Jeszcze się nie A raz się wpina, ale to wiesz, na które mechanizmy nieużywane dobrze się wpinają.
Ale to wiesz, najpierw się nie chce wpinać, potem odpada wajcha, wiesz.
Nie, tak nie jest. Pytanie jest takie, co robimy z tą Ładą? Jakby mosty z Patrola i silnik z BMki, czy jakby dla kogo jest Łada?
Nie.
Dla kogo jest Łada i co z nią robimy?
Sprzedajemy.
Tak, ale jakby co z nią robimy? W sensie jakiego rodzaju...
Modyfikujemy.
Czyli trzeba ją delikatnie...
Ja bym po prostu ją zmodyfikował, ale żeby dalej była ładą, tylko wzmocnioną i zmodyfikowaną. Chcemy sprawdzić, co potrafi Łada, więc nie możemy robić z niej zmoty. To musi dalej zostać Łada z 1.7 i po prostu trzeba ją podnieść, założyć jakieś koło, jakieś blokady, wystartować w rajdzie, wystawić opinię.
Sprzedać.
Zrobić sobie zdjęcie, jak na lawecie odjeżdża takie uśmiechnięte.
Jeśli ktoś byłby na tyle miły, żeby do mnie coś napisać z jakimiś poradami, a może ktoś chce wpaść swoją Ładą i pokazać, jak ona jeździ, co można zmodyfikować. No chciałbym zobaczyć taką Ładę wzorcową. Taką Ładę, której się nikt nie wstydzi, taką Ładę, którą można wziąć w teren i pokazać, że ten samochód jeździ. Także czekam na takie osoby, będę bardzo wdzięczny. Oczywiście jakoś się tam odwdzięczę również. Także liczę na to, że ludzie, którzy jakby rozumieją i doceniają te samochody, znają ich mocne i słabe strony, będą w stanie mi jakby no przyjść z taką pomocą, której oczekuję, bo nie uważam, że jestem fachowcem we wszystkim, a na pewno nie jestem fachowcem, jeśli chodzi o Ładę Niwę. I dopóki tego samochodu nie poznam, dopóki tego samochodu nie zrozumiem, nie będę się wypowiadał na jego temat. No dobrze, czyli jakby na razie odetchnąłem z ulgą, że te wasze złośliwości na razie się jeszcze nie spełniły, że tak powiem, że ta Łada okazała się w rzeczywistości, a nie w teorii kwantowej w sumie autem, które jeździ. No jakby do dzisiaj zrobiła co może, no też nie pałowaliśmy jej tak strasznie. Także może to jest tak, że jak się kupi auto, które nie jest trupem i rozsądnie się je użytkuje i modyfikuje tak, żeby tego samochodu nie popsuć, nie przegiąć, to może to auto będzie jeździć, ale taki wniosek to będzie można powiedzieć właśnie dopiero za jakiś czas, kiedy ten samochód u nas przeżyje troszkę, pojeździmy.
Na pewno tak będzie. A ja myślę, że jestem też żywym dowodem na to, że jak się kupuje trupa, to czego byś nie kupił, to auto no, nie będzie perfekcyjne i będzie zawodziło. A jak się kupi auto, które jest w dobrej kondycji, to będzie cieszyło człowieka.
Tak. Zawsze lepiej zapłacić więcej za auto w dobrym stanie, niż kupić taniej okazję do remontu, bo to zawsze wyjdzie potem drożej.
No, także ja się uspokoiłem, ale też się cieszę, że tacy jesteście mało złośliwi. Znaczy ja wiem, że to trzymacie na specjalną okazję.
Nie, ale musisz coś z nią zrobić, bo nie wygląda poważnie, jak stoi obok.
No, jakby...
Ale tobie pasuje, wiesz, to tylko wąsa, czapeczki, starej zniszczonej ta Łada, wyglądasz...
To już tłumaczyłem wam, że Łada w sumie pomysłu konstrukcji ma tyle lat co ja, także my gdzieś jesteśmy podobni do siebie, ale jak widzicie, zarówno ja się trzymam świetnie, jak i Łada się trzyma świetnie.
No.